Siemanko widzowie, z tej strony Kupson i wracamy do Rimworld. Jeśli nie oglądaliście, to w poprzednim odcinku mierzyliśmy się z wieloma następstwami ciężkiego oblężenia, które przeżyliśmy, a mianowicie zakażenia ran. Kończyła nam się też żywność, były pożary, zaćmienie, rozbłyski słoneczne, było wszystko. No ale udało nam się w miarę stanąć na nogi. <clears throat> Obecnie mamy zimę wulkaniczną, która powoduje, że mniej słońca dociera do powierzchni, rośliny rosną wolniej, jest ciemniej, zimniej. Mamy też wymuszoną pogodę przez kontroler pogody opanowany, postawiony przez mechanoidy, który musimy zniszczyć. Ale wpierw musimy się zająć bieżącymi problemami, czyli ucieczką z więzienia, Tony i Sam. I tak, no chcielibyśmy na pewno, żeby oni przeżyli. Więc Evans. Wasza trójka też. Wstrzymajcie może ogień. Może też Black obudzimy. Dobra, i tak. Wy atakujcie... Tylko nie, atakujcie wręcz. A wy atakujcie Tonę. Chcemy ich obezwładnić, żeby móc ich z powrotem aresztować. Dobra, Evans. I Sung. Uwięźcie ich z powrotem. Gdzie jest Relaira? Dobra, niech ona się zajmie leczeniem. Generalnie sam chcemy zrekrutować. Tona natomiast jest do sprzedania. Czekamy, aż przyjdzie kolekcjoner trybutów, który za nią zapłaci. Bo dostaniemy za to honor. W ogóle widzę, że Menosen nie ma broni. Chyba stracił gdzieś swój topór. A ten topór i tak był dosyć kiepski, więc może wykujemy mu coś nowego.
Może zróbmy mu Gladiusa. Na przykład z uranu. No, myślę, że to będzie dobry pomysł. I może Tork niech się tym zajmie. Na razie marmuru nie potrzebujemy, natomiast potrzebujemy broni dla Menosena po to, żeby zniszczyć ten kontroler pogody. W ogóle też nie wiem, czego się, słuchajcie, spodziewać tam w tym kontrolerze pogody. On jest opanowany przez mechanoidy, ale nie wiem, ile ich tam jest i jak to będzie wyglądało. I mam, słuchajcie, pomysł. Zainspirowali mnie do tego piraci, którzy nas zaatakowali. Rozbierzemy jeden moździerz i weźmiemy go ze sobą na wszelki wypadek. No bo czemu nie? Myślę, że jak dojdą do siebie, jak już się ogarniemy, a Menose dostanie nową broń, no to wyruszymy. Jest to kluczowe, żeby się pozbyć tego deszczu. No, tej zimy wulkanicznej się akurat nie pozbędziemy, no ale chociaż deszczu byśmy się pozbyli. Bo on też nie jest zbyt przyjemny pewnie dla kolonistów na zewnątrz. No dobra. Więźniowie są chyba opatrzeni. A jak tam obrażenia naszych kolonistów? Oblak już jest zdrowy, a same siniaki. I Menosen jakieś złamanie ma. Ale nie jest źle. Mamy też Lyle, który spadł w poprzednim odcinku z nieba, chyba w poprzednim. Ma niestety abazję jeszcze przez 26 dni, także przez długi czas nie wspomoże naszej wioski. No i słuchajcie, mamy w końcu zbiory, więc super, bo w końcu zaczniemy produkować pożywienie, które nam się zaczyna kończyć. Dostaliśmy też questa od Imperium. Potrzebują dodatkowych rąk do pracy. Jeden kolonista na 6 dni. Nie, nie chcemy. Mamy na to 4,5 dnia, ale nie, nie chcemy się chyba nikogo pozbywać aktualnie. A jak tam ten Gladius? O, dobra, udało się go, słuchajcie, wykuć. Dobra jakość, 8,33. Nieźle. Menosen, weź go.
Dobra, widzę, że moździerz też już jest spakowany. Dobra, wszyscy są zdrowi. Więc myślę, że możemy zarządzić karawanę. I tak, no nie wiem, czego się tam spodziewać. Dobra, weźmy Sunga, Menosena. Na pewno Black, Evans. I może Relaire? Weźmiemy też wielbłąda. Koniecznie weźmiemy moździerz. I może weźmy 10 tych pocisków wybuchowych. Myślę, że to i tak aż nadto, nie chcemy też być rozrzutni. Ale dobra. Ja w ogóle myślałem, słuchajcie, że ten okrąg to jest zasięg, a to jest okrąg, w którym nie można strzelać, bo one niosą na całą mapę, także sztos. Okej, i przyszedł kolekcjoner trybutów, a niestety dwóch naszych najlepszych negocjatorów właśnie wyrusza, szkoda. Ale z tego, co się orientuję, Tajno też jest dosyć przyzwoitym negocjatorem, także jak wstanie, to on tam pójdzie. A, nie mamy strażnika. <clears throat> Może Tajno niech nim zostanie. Dobra, wyślijmy go już. Niech zabierze od nas tonę, bo to jest trzy honoru. No dobra, zawsze coś. No i Tajno dostał tytuł właściciela ziemi. Spoko. Tymczasem nasz oddział dociera do kontrolera pogody. Zaraz zobaczymy, co tam dla nas przygotowała Cassandra. Aktywator czasowy. Ok, czyli mechanoidy się wybudzą za 3 dni. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Dobra, czyli mamy to pomieszczenie, w którym zapewne znajduje się ten kontroler. Mamy montera mechanoidów, aktywator, węzeł, ogniwo zasilające. I my w to ogniwo chcielibyśmy palnąć, żeby to wybuchło. Gdzie są nasi ludzie? Tutaj.
Dobra, to tak. Wyrzuć ten moździerz. Myślę, że zamontujemy go sobie tutaj w ten sposób. Zrobimy sobie też tu małe składowisko, do którego... Okej, pociski moździerzowe. Tak, do którego będą pociski moździerzowe zanoszone. I wyrzuć może też te pociski. I ty, Sung, chyba masz tak, najwięcej potrafisz, najlepiej potrafisz budować. I dobra. Ty będziesz odpowiedzialny za obsługę. Reszta niech czeka. No i co, słuchajcie? Próba ognia, walimy. No, pierwszy strzał niezbyt. Dobra, zniszczyliśmy im mur. Ale to na ogniwie nam zależy najbardziej. Dobra, uszkodzony monter. O, dobra, rozwaliliśmy węzeł. Spróbujmy teraz trafić w ten drugi. Tak, żeby odłączyć zasilanie wieżyczką. O, zostało nam mało amunicji niestety. O, chyba... A nie, dobra, jeszcze ma jeden. No i dobra, nie mamy amunicji. Udało się zniszczyć wieżyczkę, więc chociaż tyle. Dobra. No i co? Dobra, zniszczone. Ogniwa nie bierzemy. Bo co my tu mamy? Komponenty, trochę super stali, trochę stali. A nic tutaj chyba wielkiego, słuchajcie. I cennego nie ma więcej.
Więc chyba możemy się stąd zabierać z powrotem do Cabraco. Nie, jakoś to inaczej zrobiłem. Nie tak jak powinienem. Dobra, kontroler pogody. A, chyba że oni nie mogą dopóki... Dobra. To jest chyba obszar wybuchu. Dobra. Pewnie musimy zabezpieczyć, wiecie co, okolice, tak żeby oni mogli się wydostać stąd. Więc musimy zniszczyć tą wieżyczkę. No, dobra, możemy sformułować karawanę. Dobra. Zabieramy komponenty, stal, superstal, oczywiście moździerz. No chyba więcej nie potrzebujemy. Więcej zresztą też nie mamy. Odłamki nam są niepotrzebne. Dobra, to chyba tyle. Udało nam się, słuchajcie, zniszczyć kontroler pogody, także misja zaliczona. A co tu się stało? Dlaczego ona jest martwa? Chyba się pobili. <laughs> Ale numer. No i nic, mamy trupa. Trzeba się nim zająć. No tymczasem widzę, że się nieźle poprawiła nasza sytuacja żywieniowa. Okej. No i słuchajcie, wrogie plemie zaatakowało naszą karawanę. Tylko że on jest sam. I co on chciał osiągnąć?
<laughs> I to tyle? Okej. No dobra, no to w sumie nic nie bierzemy, no bo weźmy ten pemikan. No to była ciekawa, słuchajcie. Bardzo ciekawa zasadzka. Niezbyt taktycznie do tego podeszli. Ale kim ja jestem, żeby to oceniać? Okej, widzę, że Tona <laughs> też nie przetrwał. Chcę mu pomóc? Chyba nie. Chociaż ciekawe, czy by to nam nie poprawiło relacji, ale w sumie i tak mamy te relacje z nimi bardzo dobre, więc... O, chociaż to już się podniósł, dobra. <clears throat> Musimy chyba kogoś wysłać, żeby się zajął. No właśnie, żeby ją skremował, bo nie chcemy tu trupów. Dobra, udało się zrekrutować Sam. Świetnie. Oj, Sam się już ubrała nawet sama. Co sobie wzięła? Okej, nie mamy chyba żadnej koszulki dla niej. No dobra, to na razie niech w tym zostanie. Od razu dajmy jej jedynkę na pacjenta, dwójeczkę na sprzątacza i tragarza. No i dobra. Okej, Tajno dostał inspirację handlem, ale to raczej nam się nie przyda. O, tymczasem, słuchajcie, bober nam się przedarł. Gdzie jest sztork? Okej, sztork jest daleko. A zaraz ten bubr zacznie nam wtrążalać nasze drzewa. Chodźcie tutaj.
Dobra, udało się go upolować. Rozstanie. O, Azban i Tajno nie są w związku. A to peszek. Trochę niedobrze, bo w takim razie... A tu w ogóle mamy lampę bez zasilania. Oni będą mogli spać razem w takim razie. Niedobrze, no niedobrze. Dobra, musimy się skupić koniecznie teraz na produkcji żywności. Czekamy, aż przejdzie ten mglisty deszcz w ogóle, bo dramatycznie to wygląda. Dobra, i to chyba tak, wszystkie alfa bobry zniknęły. Dobra, mamy dużo kogutów, nie chcemy ich tyle. Pozbądźmy się ich. Może zostawimy sobie dwa te młode tylko. I z tego co pamiętam, sam dobrze strzela, więc dajmy jej może ten karabin pulsacyjny. Możemy też zlecić produkcję tak hełm balistyczny i kamizelkę. Tylko tak, tu stal. No i tu też stal, dobra. I może też na tym stole krawieckim jedną koszulkę. Przydzielmy sypialnię też dla Sam. Może jem, o. Kurczę, Jazban musi gdzieś spać, bo ona nie ma... A, dobra, to tutaj. No tak, nie mogą spać razem. No i w końcu, słuchajcie, minął deszcz. Nareszcie.
Dobra, ona widzę, że jest ranna, ale jest na szczęście opatrzona. <clears throat> Także nie ma zagrożenia. Muszę pomyśleć, żeby zrobić jakieś porządne stanowisko artyleryjskie dla tych moździerzy. Tak, żeby były w jednym miejscu i miały, wiecie, obok skład amunicji. Żeby oni nie musieli jakoś daleko biegać. Chyba też trzeba się pozbyć tych śpiworów, nie potrzebujemy ich tyle. Dobra, czemu tam się ingotowaniem nie zajmuje? Urzędniczka państwowa. A, okej. To nic ciekawego. Okej, możemy tych pracowników dać. Chociaż wiecie co, za te zestawy medyczne? Wiecie co? Przyjmiemy to. Te zestawy medyczne się na pewno przydadzą. Wyślemy sam. No, na razie nie jest nam potrzebna. Dobra. Okej. No i przybyły kapsuły z naszą nagrodą. Także lećmy nosem po to. Mamy spory zapas tych zestawów medycznych, więc... No i dobra, oprawiamy kurczaki. Widzę, że się wzięli w końcu za to gotowanie. Widzę, że też nam te włosaki powoli dojrzewają, także niedługo będziemy mogli rozpocząć produkcję ubrań. Wyśmienicie. Jakoś się tak spokojnie zrobiło. Więc może to jest pora, żeby powoli zacząć modernizować wioskę i rzeczywiście ją rozbudowywać w tym kierunku. Dobra, i dostaliśmy quest od Nacji Szarego Lasu. Rozmowy pokojowe.
Okej. Kiepski negocjator, czyli musimy wysłać kogoś dobrego. Czyli Evans. Dobra, słuchajcie, wyślijmy Evansa. Myślę, że to będzie najlepszy pomysł. Tylko może nie to, tylko to. Weźmy mu pemikan też. Dobra. I leć tam, Evans, zobacz, co się tam dzieje. Pierwszy raz w ogóle mam coś takiego, wiecie, taki event, że jakieś rozmowy pokojowe. To jest w ogóle nacja Szarego Lasu, czyli to są ci zieloni, ci, którzy nas zaatakowali, naszą karawanę w jedną osobę. I zostali niestety, czy stety, rozniesieni w pył. No i dobra. A Evans śpi, wyszedł z wioski, żeby się zdrzemnąć, dobra. Okej, Sztork się wziął za blanty. Trzeba niedługo kogoś w ogóle wysłać, żeby to sprzedać. Mamy spory zapas gotówki, więc może wysłalibyśmy Black do Imperium. <clears throat> Udałoby się kupić jakąś dobrą broń. Kurczę, słuchajcie, naprawdę zapanował niezły spokój tutaj. Dobra, za pół dnia Evans dotrze na rozmowy pokojowe. Myślę, że zaczekamy sobie na to i po prostu zakończymy ten odcinek. Skoro się nic nie dzieje, jest w miarę okej, to może w następnym odcinku wzięlibyśmy się za starożytne zagrożenie. Co o tym myślicie? Tylko może poczekalibyśmy, aż odnowi nam się wsparcie. O, i wybuchowy szczur wpadł w szał. No cóż, nie skończyło się to dla niego zbyt dobrze. No, myślę, że w następnym odcinku wzięlibyśmy się za to starożytne zagrożenie. Myślę, że rozkułbym tutaj ścianę, a tu byśmy ustawili worki z piaskiem, tak żeby móc się dobrze bronić przed nimi. I ewentualnie wezwalibyśmy wsparcie. Dobra, tymczasem Evans powoli dociera na miejsce rozmów pokojowych.
Już jestem, słuchajcie, ciekaw, jak to wyjdzie, bo mówię, nie miałem nigdy takiego eventu. No, ciekawe, czy tam dojdzie, bo już się późno robi. No dobra, i dotarł. Niepowodzenie. Okej, czyli relacje bez zmian, ale Evan zdobył doświadczenie. Zawsze coś. No dobra, moi drodzy, to myślę, że na tym zakończymy. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie o subach, lajkach i komentarzach. No i co? Widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć!